Siemaeniu, z tej strony Siemaeniu, a to jest luźny odcinek z Need for Speeda. Kupiłem sobie takie zwykłe Lambo, typowe, kosztowało mnie 500 tysięcy. Troszeczkę zarobiłem. Zaraz wam pokażę, jak chodzi. I tak, Olek mnie nominował do Hot 16. Już się robi, już jestem w toku. Nie wiem, może tak za 6 dni, 4 dni będzie. Myślę, o kurde, jak zniszczyłem, lecimy naprawić, bo tak to nie może być. No i tak, to będzie taki krótki film, tylko wyjaśniający. Ale tak u mnie wszystko dobrze, znowu miałem remont i nie mogłem nagrywać, a teraz już będę miał i będę sobie wstawił tak co, nie wiem, 3 dni film, więc będzie git. Sobie drift. Ogółem to jest jakby samochód do driftu, bo ja sobie zrobiłem właśnie samochód do driftu. A 399 ulepszyłem go na maksymalną ilość, ile się da, więc trochę poszło hajsu. No co, robiłem go tak z 2 godzinki, myślę go. No i tyle. Zaraz wam pokażę, jak chodzi. Chciałem wam oznajmić o tym Hot 16, bo mówiłem Olkowi wcześniej, Pegazikowi, że nie będę robił, a teraz może jednak zrobię. Tak se wyjaśniłem. Zaraz wam pokażę, tylko muszę iść na typy posuwa. Na stację muszę iść. Jest nasza stacja. Teraz sobie lecimy na prostą. Dobra, więc zaraz się widzimy. A nawet chyba na tym zakończymy film. Chcę taki krótki, 3-minutowy. No i będzie git. Dobra, ustawiamy się i ja wam nie przeszkadzam. Włączę sobie tylko efekty. Ok. No to widzimy się zaraz.
Ok, więc tak się prezentuje. Myślę, że jest spoko. O, jeszcze wam pokażę, bo Krzysiek sobie kupił nowe auto. Takie, tak trochę powiem, krótko, jak oglądasz to sorka. Troszeczkę beznadziejne. Myśleliśmy, że będzie fajniejsze. Tak weszło i tak trochę dziwne. Jest z tyłu. Jest strasznie krótkie, a wydawało się długie. No ale cóż, on już sobie kupił dwa razy. To jest dokładnie... O, nie ma tutaj go. Więc muszę się wymienić z garażem. O, to jest dokładnie to. No, tak jak mówię. Nie jest jakoś zbyt bardzo. No chyba on nawet tutaj nic nie zmieniał. No więc tak. Powinien tutaj sobie wszystko zmienić, bo tu ma... O, patrzcie, jakie ma rzeczy tutaj wszędzie, wszystko ma. Fajny ma kolorek ogólnie. No tutaj ma tyle. Może ten spoiler by coś dał. Tylny zderzak, dyfusor. No więc... O, spoko są dyfusory. Więc tak. Ja nim trochę sobie wyjadę. No i będziemy kończyć. I czekajcie na Hot 16. No i co ja mogę wam powiedzieć? O, długi jest jednak. No co ja wam mogę powiedzieć? Cześć!